Cześć. <laughs> Co my dzisiaj tu mamy? Smakołyki. Nie no, mamy Super Powera. Myślałem, że coś po mnie chodzi, jak zwykle. Mamy 4 pudełka dzisiaj na przetestowanie. Takie Hammer. Testowaliśmy je. Mamy Boar, czyli trójkąciki. No tutaj w sumie sam Superpower mamy. Zengi nie mieliśmy osobiście, coś takiego, taki pięciopak, ale chyba ich było więcej w opakowaniu, chyba 20. No i miazgi, nie?
Jeszcze miazga.
Takie JC05, tylko że słabsze, nie? 36 sztuk tam było. No, 2012 rok. Od kogo to dostaliśmy? Od Piroman, sklep Piroman, no. Więc gorąco dziękujemy panu Radkowi za przesłanie nam tych właśnie produktów do testu, więc zapraszamy do sklepu. Link znajduje się w opisie. No. I co mamy tutaj? O, <laughs> najpierw może od tych najmniejszych zęgów. Zenga. Zaczniemy sobie. SP1303 kod produktu. Certyfikat o dziwo był. Już 2013 rok, 2 gramy na sztukę chyba. To będzie, no. 5 sztuk, ADR 1.3, nie? No, 1.0335. Instrukcja jest, cena jest, 5 zł, nie wiem. No. Zaraz będziemy to pokazywać z bliska. Mamy hammery, eleganckie hammery. 20 sztuk, certyfikat 33 gramy. I one były żółte, chyba. Pięciopaki mamy.
Tak? Faktycznie. Dobrze pamiętałeś.
Takie, nie wiem czy jeszcze nie były takie panda, też od Superpowera, takie też podobne, albo trochę mniejsze, nie wiem, też były żółte. Też to zaraz pokażemy z bliska. Czy to miało flarę? Nie wiem. Dawno się z tego już nie strzelało.
Tak.
Dalej. Boar. No, trójkącików już w sumie nie ma. Był od Jorge, też właśnie Superpower produkował, Tropic był, nie?
Zaczynaliśmy karierę od nich.
No, jak żeśmy odpalili, to nas grubo zaskoczyły. No, zaraz też pokażemy to. I miazgi. Tu mamy też klaserki takie. 2012, SP 1004, ADR 1.3, 2012.
Mhm, faktycznie.
O, ekskluzywne petardki. No, stan bardzo ładny. No. Dobra, jak już mam to w dłoni, no to już polecimy sobie z miazgą. Na szybkiego. Miazga 36 sztuk. Tu nie wiem, co się stało, nie pytajcie. O.
Folia.
O. Tak się prezentował tył.
Daj w kieszeni.
O.
No i mamy tutaj trzy razy, nie, no trzy, dwie kolumny po trzy razy właśnie klaser. Po 6 sztuk. Takie coś. Tej instrukcji się nie da w ogóle przeczytać, ale jest. Widzisz? Masz nowe okulary.
Dobra.
<clears throat> Ja kurde miałbym problem, nie?
No naprawdę.
Ale nie no, ja jeszcze widzę. Widzisz coś?
Coś tam jest, ale kurde, przy nowych okularach ciężko.
No. No jakby kto... <clears throat> No, co nie?
Zmywa mi się wszystko. To pod lupą chyba, bo nie wiem dla kogo.
<laughs> No. Powalone. Ale co, instrukcja jest? Jest. Hammer. Nie wiem w sumie z którego roku to jest. Tu są oznaczenia CLP.
Ale były większe chyba te kamery, czy nie? Nie były większe jeszcze?
A tych chyba nie wiem, chyba nie.
Nie pamiętam, ale wydaje mi się, że były jeszcze większe.
Klaser. Z 1,65 grama na sztukę, ty. Dobra. To mamy to, mamy to, to. Boar. K0021. 20 sztuk. 2014. 0,8 grama na sztukę, ty. Prawie gramowe trójkąty. No.
A tu akurat instrukcję obsługi masz w języku rosyjskim, zdaje się.
Ciasteczka. Aha.
Tak mi się wydaje, chociaż wolę
No i te. O, największa z całego zestawienia. No, cena zasłania, ale
coś tam.
chyba rosyjski będzie. No.
Tak mi się wydaje.
Dobra, lecimy, nie?
Do czego po 3 sztuki?
Nie no, na tym. Zrobimy taki szybki teścik. Co będzie tu najsłabsze? Miazga będzie najsłabsza. Który to klaser? Obojętnie w sumie. O, coś strzeliło, słyszysz?
No.
Tego wariata. No to będą chyba te nowsze te hammery. No. Bo nawet i ląd długi, ty.
Może jeszcze następne. O, patrz. Co jest na plus, moi drodzy.
Podejrzane. Nie no, w tamtych czasach to wiesz, nie?
<clears throat> Na plus. No i klasa. Zaczynamy.
Najpierw może co? Trójkącik.
Najpierw trójkącik.
Było strzelem to? Nie no, jest git.
To najpierw trójkącik.
Taki krótki ląd.
Ale trójkąty były naprawdę super. Mimo, że wydają się niepozorne, ale strzelały bardzo ładnie. Nie rzucamy tego, bo to jest właśnie, kurczę. O, widziałeś?
O, meduza!
Meduza poszła. Nie wiem, czy było widać.
No, kółko, meduza, no.
Nie było widać kółeczka.
Nie no, było chyba widać. Tak się ułożyło.
Pięknie.
No. <laughs> Miazga?
Wilgotność powietrza mamy dość sporą, dlatego mówię, dzisiaj kręcimy, ale na wszelki wypadek jeszcze mamy wodę w butelce, bo to troszkę wiało nam. Przez te dni były upały, dlatego też żeśmy nie kręcili. <clears throat> Zagrożenie pożarowe, żeby... No i co ty robisz, synku?
Nie chce się to palić.
A widzisz? Coś jest? Dobra.
Nie wiem. Super power, ten hammer.
Coś z lądem jest nie halo. Spróbujemy następną sztukę.
O, się oparzyłem. O, słońce wyszło.
Spróbujemy następną sztukę.
No i
No, jakoś to strzeliło.
jak było jakoś fajnie szczeliło. No ja tam się teraz po takim czasie dawno żeśmy nie kręcili, więc każda petarda dla mnie jest mega głośna i mega fajna.
No. Nie wiem, tam to się nie chciało palić. Kolejna miazga.
Zobaczę. Może coś z lądem jest. Nie zawsze, moi drodzy, pirotechnika nam lubi odpalać. No i to samo pewnie. Oj. Nic z tego nie będzie.
Panie kolego! Chyba inną paczkę wezmę.
Nic z tego.
Klaser.
Zaraz zobaczymy. Co teraz masz?
Zenga.
Zenga.
Jaki ląd, ty!
No i co? Zgasł. No.
Jaki cienki był, ty.
No. Zgasł ląd.
Nie no, tam już nie będziemy podchodzić.
No daj bliżej.
Klaser wymienię z tych miazgi. Wezmę od środka, ale <laughs> lepiej nie wygląda. Trochę gorzej. Nie no, tu już sobie rzucimy, ale nie naśladujcie. Więc nie wiem.
No daj.
Co, to wygląda na jedno, na wilgoć.
No, nie chce się palić.
Widzicie?
Nie chce się palić ląd w ogóle. A nic z tego nie będzie.
Nie.
Nic z tego nie będzie, więc czyli...
Uuu. Ała, ła, ła, ła.
No.
Zenga. Bo tam to nie wypaliła.
Zobacz.
Zobaczymy, czy ta wypali.
No i...
To się paliło.
Raczej tak, paliło się. Czyli weź następną zengę. Nie wiem.
No, coś się tu przykleiło jeszcze.
Coś.
Nie wiem.
No i to też nie.
To się paliło.
Czekaj.
Uwaga.
No.
Jara się.
Raczej.
I co, zgasło? Ty! Co to było?
Pięknie szczeliło głośno. A szkoda, że tam te dwie.
Ej, to na 2 gramy kurde było.
No. Fajne, fajne.
Teraz strach tam podchodzić.
Dobra. Co dalej?
Co, możemy to w trawę jeszcze. Jeżeli wybuchnie, nie? Ta zynga.
Nie.
No i więc widzicie, nie wypały się. Zdarzają. Ale to... Nie wiem. Tut, tut. A, trójkąciki masz. Masz ty na ognia?
Podawałeś mi?
No, dawałem ci.
No.
Nie no, powinieneś mieć.
No mam.
No.
Okej, gotów?
No dawaj.
Salwa.
Nie chcę mówić, ale chyba mass destruction poszło. <laughs> No.
Co teraz mamy?
Super Power Hammer.
Ameryki.
O.
Trzy hamerki.
Jeszcze statyw funkcjonuje jako tako. Ta rączka to już też ułamana. Ale jak? Za kilkaset złotych to i tak się sprawuje bardzo dobrze. Do tych aparatów ciężkich, nie? Ten co zrobi, pa.
A flarę to miało. Trzy sztuki, spoko.
No te miazgi to kurde. To się w ogóle palić nie chciało.
Nie wiem, synku. Zmiażdżone.
Nie wiem. Ląd wygląda na normalny. Ale no. Co? Nic.
Nic z tego nie będzie.
No.
Nic z tego nie będzie, przepraszamy.
To mogę przed kamerą odpalić jedną, nie? Ale no to definitywnie w ogóle ląd jaki krótki był, nie? I zobaczcie.
Nie wiem, coś.
Nie, nie naśladujcie mnie jeszcze raz.
No nie, nie pali się. No nie, nie pali się.
Nie spala się. Jakby prochu już w lądzie nie było.
Nie spala. Musimy posprzątać to wszystko.
No. No i co? Jeszcze jedna A nie, dobra, to będzie pseudo do wielkiego testu petard.
Tak.
<laughs> Jeżeli wypalą, nie? To sobie zatrzymamy je.
Kamerki poszły.
No i co?
Trójkąty poszły.
Takie wspomnienie dzieciństwa.
Tam nie. Tak.
<laughs>
No i tyle. Chcesz jeszcze chcę odpalić?
Nie no, gitara wystarczy. Dużo mamy jeszcze tych odcinków do nagrania.
No.
Czasu nam braknie.
Moi drodzy, no nie nasza wina, przepraszamy, że to akurat tak się stało. Także widzicie, pirotechnika jest nieprzewidywalna, więc zawsze trzeba zachować ostrożność.
Zdarza się.
Także nikogo nie winimy. A wy akurat odwiedzajcie sklep Piroman.
No, Piroman.
Dziękujemy jeszcze raz za podesłanie pirotechniki do testów.
No.
Na razie.
Bywajcie zdrów. Ciął.